Witam Was, moje drogie ryby, na kanale Kate Witch Tarot. Przesłanie na ten tydzień pomiędzyświąteczny. Jeśli chodzi o temat pracy dla Was, moje drogie rybki, to co się dla Was, dla tej pierwszej grupy pokazuje, jest bardzo ładnie, stabilnie, jest porządek tutaj, rozsądne działanie, bardzo dużo przemyśleń, jeśli chodzi o temat pracy, ale też tutaj to, co dla Was się pokazuje, moi drodzy, to jest jakieś opóźnienie w jakimś zrealizowaniu czegoś. Wy myślę, że będziecie wiedzieli dokładnie, o co chodzi. W każdym razie tutaj jest jakieś przesunięcie, jakieś opóźnienie. Może Wam pomóc jakiś mężczyzna, który jest albo kierownikiem, albo szefem, na pewno autorytetem jakimś w Waszym otoczeniu. Może to być nawet urzędowa jakaś osoba lub mundurowa, bym powiedziała, ewentualnie ktoś, kto... Wiecie co, tak jeszcze ja bym to dodała może, gdyby tu chodziło w ogóle o jakiekolwiek inne tematy, w których jest zaangażowana osoba, która jest kimś bardzo wykwalifikowanym w swoim zawodzie, czyli to może być nawet lekarz, nie wiem, hydraulik. Ja tak przykładowo daję Wam pomysły, ale ta osoba może tutaj Wam bardzo pomóc w jakimś kłopocie troszeczkę takim tego typu, że nie możecie z czymś sobie poradzić, a musicie to zrobić tu i teraz i jeszcze w tym tygodniu, o, może tak w tym sensie. W każdym razie jakaś osoba Wam tutaj jest w stanie, męska osoba Wam w stanie pomóc i to jest pokazane. Teraz, tak jak powiedziałam, jeśli chodzi o temat pracy, bardzo konkretnie, stabilnie, sensownie, rozsądnie, duża kontrola, duży rozsądek tu się pokazuje, ale też dla większości z Was ta praca jest z jakiegoś powodu troszeczkę właśnie też zawieszona, więc może tutaj też być jakby jedna z energii pokazująca się dla tych osób, które w tym okresie, powiedzmy, międzyświątecznym wzięły sobie urlopy. Tutaj jest bardzo piękne skoncentrowanie i wyłącznie na rodzinie wasze, więc jakby ten temat rodziny tutaj będzie najbardziej istotny dla większości z Was, moi drodzy. Znaki zodiaku, które się pokazują, to jest byk, to jest baran, to jest panna. No i 10 kielichów macie tą rodzinę pokazaną jak najbardziej emocjonalnie. Tutaj jesteście na wyżynach, że tak powiem. Zwróćcie też uwagę bardzo na waszego ojca, nie wiem, dziadka. Tutaj ta osoba potrzebuje swojej zwrócenia na tą osobę uwagi, bardziej więcej skoncentrowania się na tej osobie. Z jakiegoś powodu tutaj ta osoba emocjonalnie może przechodzić jakiś trudny moment, trudną chwilę, jakiś trudny czas. W każdym razie zwróćcie tutaj na tą osobę wyjątkowo w tym okresie czasu swoją uwagę. Pozdrawiam serdecznie, życzę Wam wszystkiego dobrego. Macie tutaj jeszcze tego pustelnika pokazanego, więc jakby szukajmy cały czas rozwiązań, nawet jeśli będziecie wiedzieli, że tu już rozwiązanie i to jest to, co powinniśmy zrobić, spróbujcie jeszcze raz przemyśleć to wszystko, zanim podejmiecie decyzję. Pozdrawiam. Udanego Sylwestra, udanego Nowego Roku. Do zobaczenia, do usłyszenia raczej już niedługo i pozdrawiam serdecznie Was, moje drogie rybki. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Witam teraz ryby single. Moi drodzy, to co dla Was się pokazuje tutaj w tym tygodniu, tak króciutko, bardzo intensywny tydzień, odwrotnie niż tutaj dla tej pierwszej grupy rybek, więc gdybyście tutaj wy nie odnaleźli się w tej energii, o której teraz będę mówiła, czyli tej szybkości, takiej intensywności, to posłuchajcie sobie tej pierwszej części, bo ona też może tutaj dla Was być jakąś podpowiedzią właśnie dla tych osób, które nie mają tutaj, tym bardziej są w takim spowolnionym tempie. Ta część dla singli tu się pokazuje bardzo intensywnie, bo macie dwie karty niesamowitego przyspieszenia. Tutaj są przeprowadzki, podróże, ogólnie jakieś pojazdy, komunikacja. Tu jest i fizycznie bardzo szybkie przyspieszenie w jakimś temacie, jakiegoś działania z jakimś tematem, z jakąś sprawą. Tu się bardzo szybko coś rozwiąże Wam, ale też jest bardzo dużo takiej komunikacji internetowej, jakaś taka komunikacja nawet z osobami czy z kimś z zagranicy, w sensie, czy to jest przyjaźń, czy to dotyczy pracy. Tutaj jest bardzo duże, szybkie przyspieszenie, szybkie decyzje, tematy, z którymi może do tej pory nie mogliście ruszyć, wyruszycie w tym tygodniu i to tak naprawdę konkretnie bardzo, bardzo intensywny tydzień, taki dynamiczny się pokazuje, bo macie i te 8 buław, i ten rydwan, który tutaj naprawdę one zawsze pędzą w jakiś temacie w tym tygodniu, więc myślę, że wy będziecie najlepiej wiedzieli, czego to mogłoby dotyczyć, ale podróż tutaj jest albo dopiero planowana, albo już jakby wprowadzana w życie, więc z jakiegoś powodu tutaj ruszacie, moje drogie raki, do przodu. I jeszcze tak jakby dodatkowo chcę Wam tylko powiedzieć o tym, że Ponieważ tu się Wam pokazuje piątka mieczy, więc jakiś konflikt, tutaj jest jakiś trudny, to jest jedna z takich trudniejszych kart, jeśli chodzi o miecze, ale ona wskazuje też zawsze na pewnego rodzaju stratę, więc tutaj może być tak, że Wy unikniecie tej straty, dlatego że tutaj ta strata, ewentualnie jeszcze to, co teraz mi się tak nasunęło, że gdybyście chcieli kupować samochód, to może tutaj poczekajcie z decyzjami, bo w związku z tym możecie dostać lepszą opcję, cenę, w sensie propozycję zapłaty nie w tym tygodniu, tylko właśnie jeśli to przesuniecie albo wręcz przyspieszycie, więc tutaj pokierujcie się bardzo tak faktami więcej niż intuicją, a na pewno nie wiem, czy ta prędkość by Wam akurat tutaj w tym pomagała, bo zwykle w takich tematach zakupów, nie wiem, bilety, podróż, samochód, pojazd, coś w tym stylu, tutaj no to raczej chyba nam nie sprzyja zwykle, ale no, zwróćcie na to uwagę po prostu. Wy będziecie, myślę, że zorientujecie się, jeśli by miała być strata, to Wy to powinniście zauważyć. W każdym razie tutaj, jeśli jest, czy w każdym innym temacie może się pokazać jakaś strata, z której prawdopodobnie wyjdziecie, bez względu na to, po której stronie konfliktu będziecie, więc tutaj wychodzimy z tego, także jest jakaś korzyść w wyniku jakiegoś sprytu, który tutaj bardzo rozsądnie się pokazuje, więc zaplanujcie swoje działanie, nie róbcie niczego tak w ciemno i po łebkach, bardziej tak konkretnie. Tutaj macie królową buław, więc tutaj jest jakiś sukces ogólnie, może kariera Wam tutaj nabiera rozpędu lub być może jeszcze ewentualnie będziecie zmieniali swoje stanowisko pracy, czy ogólnie w ogóle pracę, bym powiedziała, na coś dużo bardziej pozytywnego. No, nowe kontrakty, nowe umowy. Bardzo, bardzo, tak jak powiedziałam, dynamicznie tu się dla Was pokazuje ten tydzień, więc czekam na komentarze, gdybyście rzeczywiście tutaj poczuli na koniec tygodnia, że Wam się to z jakiegoś powodu sprawdziło, to zapraszam do tych komentarzy, bo mi to też bardzo zawsze pomaga, żebym mogła konkretnie porównać to z Waszą wypowiedzią, to co tutaj w tych kartach się dzieje, więc z góry dziękuję, pozdrawiam serdecznie, udanego Sylwestra, Nowego Roku, wszystkiego dobrego i takich właśnie i podróży, i takich sympatycznych energii, szybkości życiowych, tak, Wam życzę na ten nowy rok. Pozdrawiam, drogie rybki, trzymajcie się, wszystkiego dobrego.